30 oraz 31 marca dawna zajezdnia Dąbie, a obecnie Centrum Kultury Czasoprzestrzeń, zamieniła się w przystanek dla pierwszej edycji wrocławskich targów plakatu i ilustracji. To tutaj można było podziwiać wystawy plakatów wykonane przez grafików i ilustratorów, a później także je nabyć. Dlaczego akurat Wrocław? Okazuje się, że we Wrocławiu mieszka wielu ludzi zaangażowanych w tworzenie tego środka artystycznego wyrazu. Skąd pomysł na organizowanie wrocławskich targów plakatu i ilustracji oraz jaki jest cel tego wydarzenia?
Przede wszystkim jesteśmy organizatorem wielu imprez, które są skierowane do osób, które przede wszystkim preferują design w swoim otoczeniu. Wielu twórców plakatu i ilustracji pojawiało się na naszych dotychczasowych imprezach, czyli na Fashion Meeting, targi mody autorskiej i wzornictwa, które również trwają dzisiaj w czasoprzestrzeni. Stąd jakby poszerzenie tej koncepcji i zaproszenie większej ilości polskich plakacistów i ilustratorów spowodowało duże zainteresowanie tą imprezą. Nie ukrywamy, że tutaj około 8 tysięcy osób zadeklarowało chęć udziału. Także zaprosiliśmy do współpracy blisko 40 młodych artystów, którzy tworzą w całej Polsce plakaty, ilustracje, grafiki. Oczywiście istnieje też pewna grupa tutaj wrocławskich artystów, którzy są też znani w naszym terenie. Także ideą tego jest na pewno dostępność polskiej młodej sztuki.
Na targach można było zobaczyć plakaty wnętrzarskie i zarówno filmowe, teatralne, czy też autorskie grafiki wykonane w najróżniejszych stylach. Do wystawienia swoich dzieł w galerii mogli zgłaszać się artyści z całej Polski. Na jakiej zasadzie dobieralni byli wystawcy?
Przede wszystkim kierowaliśmy się, nie ukrywam, dyplomami <laughs> wyższych uczelni artystycznych, ale też oczywiście indywidualną oceną prac osób, które do nas aplikowały. Więc była to oczywiście selekcja, która miała na celu zróżnicowanie tej oferty i trafienie w różne gusta.
Jak może Pani opisać te targi?
No myślę, że są super zorganizowane i w ogóle miejsce bardzo mi się podoba, ta zajezdnia cała i to, że jest różnorodność w ogóle stoisk i różnorodność artystów i naprawdę dobrych artystów.
Wrocławianie licznie zgromadzili się, aby podziwiać sztukę wizualną. Jak widać, plakaty mimo upływu lat nadal cieszą się ogromną popularnością. Wielu miłośników mogliśmy spotkać właśnie tu, w czasoprzestrzeni. Zapraszamy na kolejne edycje, a my wracamy dalej się inspirować. Dla kampustv Adrianna Wrona.